Zanim wyślemy pierwszą kampanię S M S-ową, musimy się upewnić, że mamy zasilone konto. E, konto Apifonica działa na zasadzie prepaid, czyli na zasadzie przedpłaty, e, więc musimy zasilić portfel naszego konta. E, jeżeli użyli Państwo mojego linka z maila, e, do tego, żeby zarejestrować konto, e, tutaj powinno się Państwu pokazywać piętnaście złotych. Te piętnaście złotych, e, to jest Państwa budżet na S M S-y testowe. Te testowe S M S-y będą zawierały, e, taką, taką treść This is a test message from Apifonica. I aby ta, ta testowa treść nam się nie pokazywała, również będziemy musieli zasilić konto. Więc klikamy zasil konto, e, płatność kartą, e, Stripe, wpisujemy kwotę, na jaką chcemy, em, zasilić konto. Ja zazwyczaj tę kwotę sobie obliczam na zasadzie osiem groszy brutto za S M S. E, to jest oczywiście troszkę mniej, ale ta, ja, ja tak sobie to tak przeliczam, e, razy ilość S M S-ów, które chcę wysłać. I w tym przypadku na-, załóżmy, że jest to kwota pięćset złotych. I chcę też zapisać kartę, ponieważ chcę, żeby zawsze moje konto było naładowane na pięćset złotych. E, I chciałabym, żeby to się działo w momencie, kiedy na moim koncie będzie sto złotych. Więc sobie ustawiam takie, takie automatyczne, e, doładowanie. Klikam zapłać i przeniesie mnie, e, do wtyczki do zapłaty, e, i możemy albo kartą, albo, e, Revolutem, e, i kontynuujemy płatność, e, tutaj.